Hej, cześć, witajcie sobie w V T G dzisiaj ze mną.
Crazy Man!
I gramy na mapce Sky Pyramid.
Tak, ja w ogóle nie znam tej mapki. W ogóle, w ogóle.
Ale ja znam.
I będziecie mogli to oglądać na YouTube z perspektywy O T G i mojej.
No, a ja zrobię generator.
Ui.
Jezu, ja się tutaj boję, ba boję, bo tutaj jest, tutaj jest jedna warstwa, tutaj dwie, tutaj trzy, tutaj cztery, tutaj... Nie wiem, jak to jest.
A w ogóle skąd mam wziąć drewno? Z piramidy?
Drewno?
No, bo tamta piramidka mała jest z drewna.
No chyba.
No to trzeba pokopać trochę. Ale my nie mamy nic.
Czekaj chwilę, co najpierw? Ej, co najpierw?
Y, najpierw w wodę.
Nie, najpierw lawa.
Nie, lawę jak woda zalewa.
Nie, to lawa jak zalewa wodę.
Jak woda zalewa lawę, to się obsydian robi.
Tam jest gliniana kula. Tyle mogę powiedzieć. A ja mnie, a mnie, ale skąd? Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Mhm. Czekam, czekam, czekam.
Hmm. Mam pytanie, skąd my mamy wyczesnąć kilofy? A.
No właśnie. A ja bym, ja myślę, że...
Czemu mnie kusi, żeby tutaj kopać?
Ja myślę, żeby y, wykopać trop...
Skrzynkę znalazłem, nasiona.
Ja myślę, żeby wykopać trochę dirta i zrobić y, taki mościk do tamtej wyspy z, z drewna.
Okej, dobra, to czekaj. Mam sześć dych.
To ja tu robię wykopalisko.
Tylko uważaj, bo chodź zobacz tutaj, zaraz czekaj. Dobuduję ten mościk i zobacz, jak ta piramida sobie wygląda, no. O tutaj, o, na tym mościk stanie.
Dobra, idę.
I zobacz, jak ona wygląda.
No ale jest prosto, więc że trochę można głęboko kopać.
Eee, daj mi dirta, jakiego masz.
Mm. O, zabrałem.
Nie, zabrałem.
He, he, he.
Oddawaj mojego dirta.
Wow. Nie.
No daj mi tego dirta, ja jestem od budowania.
Wow, zacinam.
Ścinam. W ogóle my nie znamy zadań, nie gramy na zadania, tylko gramy jakby dla zabawy.
Tak. Fun game.
Kiedyś może zrobimy takie zawody. Ktoś, będą dwie drużyny, ty Michał i ja i Szymon, albo na odwrót. I tam są, tam jest jeszcze jedna piramida.
No, spoko by było.
I byśmy dorobili takie same rzeczy jak tu i by były takie zawody.
Wow, ta, pira ta mała piramidka jest trochę daleko.
Wiem. Tylko że te drewno chyba nam nie będzie wystarczyć. Coś tak czuję.
Tam są liście, co nie?
Gdzie?
Przy tym e, drzewku, przy tym drewnie.
No co ty? Taka malutka piramidka i tylko z drewna.
Nie, są tam liście. Ja wykopałem w tym krzyżyku, spokojnie. Tam było pięć nasion.
Mhm.
Czekaj, ja... A nie, nie zrobię. W ogóle na początek chcieliśmy nagrać Skyblocka, ale no... Yy, kiedy nagrywaliśmy, ale na Crazymana nie działał mikrofon i mieliśmy małe problemy. A więc wybraliśmy jednak Sky Pyramid.
No.
Ciekawsza.
Tak! Ja się uparłem.
Ciekawsza jest ta mapa.
O, kamień tu jest. Albo silverfishe. Nie, to kamień.
Aha, czyli niepotrzebnie robiliśmy generator.
No, niepotrzebny był, ale myślę, że później się przyda.
Ale w sumie tutaj jak się skończy ten kamień,
Bo mi trochę laguje.
w ogóle niedługo chyba nagramy S K P.
Co?
Escape'a chyba nagramy niedługo.
A, słyszałem es eskafe.
No bo ja tak powiedziałem.
Aha.
Patrz jak blisko. Weź odejdź, odejdź. Ja mam wiaderko i pięć nasion.
A ja mam dirta.
<laughs> Czekaj, a w ogóle ile my mamy tego obsydianu w skrzynce?
Mamy mało, za mało, żeby zrobić wrota.
Pięć, no. Dwanaście nici. Nicie są chyba na łóżkach.
<gasps> Już prawie jestem.
Wziąłeś nicie?
Nie. Pos posklejałem je jakby. Są teraz na jednym tym.
Tylko że mamy tylko trzy wełny.
Jest! Jestem! Zniszczyć te...
Dobra, to czekaj, ja tam idę do ciebie.
A w środku coś... Skrzynka jest, wiesz?
To czekaj, nie otwieraj jej.
Za późno. Tu jest ta sadzonka! Już ją mam.
Ja!
Ja już biegnę na wyspę, żeby ją zasadzić.
Ej, a my tego nie...
O!
Ej, ale my tego nie wykopiemy. Masz jeszcze dirta?
E, cztery.
To weź daj, bo jeszcze potrzebuję dirta.
O. Sześć. Ło, jak mi laguje.
No, to jest urok Frapsa.
Nie, bo wziąłem sobie czterdzieści F P S-ów, żeby mi zabrało.
A. Dobra, daj.
W czasie nagrywania można to zmienić?
Daj dirt. Ta, można, ja ci potem powiem. Daj, e, daj ty tak.
Ale w czasie nagrywania.
Nie, to tak to nie. Dobra, to ja wykopię tego dirta.
Ja zasadzę sadzonkę magiczną. Nazwijmy go Wacek. Bez skojarzeń.
Jak coś creazyman jest trochę dziwny.
No co?
W ogóle ja zaczynam być głodny. Będziemy skakać?
Później.
Oj, jajajajajaj.
E, W T G.
Tak, będę wyprawiał tutaj bardzo...
Będziemy skakać później!
Ale nie odłożyłeś wszystko do skrzyni.
Nie, miałem tylko pięć obsydianu.
Nie! Nie, kłam. Czekaj, ja muszę zrobić...
Ui!
Ja będę robił bardzo, bardzo ciężki manewr.
Przerażasz mnie.
Och, ja potrzebuję do tego wody.
A w ogóle na tej piramidzie są jakieś materiały?
Nie.
Nie?
Nie.
Zrób tam, no, zebrałeś trochę drewna, czy nie?
Nie, zaraz biorę.
To zrobisz kilof i tu się wkopiemy w tą piramidę, bo ja myślę, że coś tu będzie. Fun games!
Patrz, ja tutaj manewry robię.
Co?
Patrz, jakie ja tutaj manewry robię.
O, woda. Troll.
Jezu, ja się przestraszyłem, że ty chcesz mi już ją zabrać.
Nie, nie mam wiaderka.
Dobrze, że ja je mam.
Gdybym ja je miał, to by się już spadł.
<laughs>
Ła, ła, ła.
Dobra.
Głupi dirt. Chcę cię zebrać. Ła! Włożę dirta do naszej magicznej skrzynki, która jest magiczna. O, mogę sobie zrobić łóżko?
Nie, to dla mnie łóżko.
Ale czemu dla ciebie?
Bo dla mnie?
Melon!
Dlaczego dla ciebie? Bo nie dla ciebie.
Happy. Zabrałeś wodę z tych roślinek. Wow, na tej... Y, tu się potworki spawnują. Co, spadłeś?
Uff. O Jezu! Dobrze, dobrze, że ta woda jest.
Spadłeś? Ale spadłeś czy nie?
Spadłem, ale do wody szybko wpadłem.
O, ja już myślałam, że straciłeś wiaderko. I uważaj, tam są creepery.
Creeper!
Pojawił się akurat jak tam byłeś.
Wiem. Nie.
No, dawaj na klatę.
Idę z creeperem na klatę.
Nie wybuchnij.
Ui!
Wiesz, że to nie jest serwer na Bukicie.
No nie poszło. No co, myślałem, że z ręką na niego będzie fajnie.
Ech.
Ale było happy.
Dobra, wracam z, wracam z pięcioma drewnami.
Masz pięć drewien? To zrób motykę i...
Pa, jaka tam impreza?
No to właśnie mówiłem ci.
Tam jest party hard.
<laughs> Jeden spadł. Jeden drugiego popchnął.
One się trolują.
O, jeszcze zombiak jest. O, i znów popchnął.
Słuchaj, będziemy to nagrywać za jeden dzień.
Wow! To jest taka arena. Każdy się spycha.
<laughs> Lol.
Jeden szkielet pokonał dwóch już.
Będziemy... Mhm.
I teraz na creepera idzie. O, ale sam spadł. To naprawdę to wygląda jak arena.
Kilo i motyka.
Wszyscy, co chcą zobaczyć tą arenę, muszą oglądać moją perspektywę. No bo to było niezłe. Najpierw y, szkielet z y, drugiego szkieleta... Y, jeden szkielet spadł przez drugiego, później drugi szkielet spadł przez drugiego.
Czekaj chwilę, ja mam bardzo fajną, zacną myśl. Zrobię...
Zacna myśl!
Zrobię nieskończone źródło.
A mamy dwa wiaderka? O.
Tak.
Wow, guje mi.
O.
Wow. Idę na klatę ze szkieletem. I później creeperem, później creeperem, a później zombiakiem. Tak po kolei wszyscy. Chodź tu. Brzydki, brzydki, zły.
Ten most będzie się nazywał Mostem Śmierci.
Hej, creeper! Wow!
<laughs> Mam nadzieję, że...
No to nie był dobry pomysł.
Mam nadzieję, że nie miałeś.
O, niechcący wyszedłem.
Czemu wyszedłeś?
Okej. <laughs> Okay. Fajnie.
Właśnie, właśnie, właśnie. To są nasze...
Jeszcze raz!
Z arbuza też zrobię nasiona.
Wow. No nie trafiłem.
Bum.
Ja tu się bawię, a ty tam uprawiasz przedmioty, że tak powiem. Z, melo- z arbuza zrobiłeś nasionka?
Tak.
A ja zasadzę muszonki. Muszon.
O, daj jednego, postać jednego grzyba. Postać.
Czekaj, zrobię taki domek na grzybki. O, mam pomysł.
Ale nie, bo on będzie duży. To ma być urośnięty.
Ale one muszą być pod ziemią, żeby zasadzić w ogóle grzybka.
To weź go tutaj postać. Tutaj o, o, go postać weź.
Ale on musi być podparty.
Ale postać go tu. Postać go tu.
Nie da się.
Daj mi. Daj mi grzyba.
Ja zrobię specjalny domek na grzybki.
Ale on musi być bardzo duży.
No to zróbmy taki duży domek. No to zróbmy tutaj daszek. O, kopiesz.
Ja muszę sobie zrobić kamienne kilo.
Wow, jaka impreza!
<laughs> LOL! A, głód mnie bije.
Wow, y, zombie y, creepera zepchnął.
Bon voyage!
O, Enderman. Prawie się na niego popatrzyłem. O. Spadłeś.
Mhm.
A mia- co miałeś?
Całą skrzynię, wiesz.
Żygam, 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 żygam.
Crazy man jest crazy. Dobra, ja za chwilę kończę to.
O, żygam, żygam.
Ej, a nagrywacie się?
No, nagrywam.
Masz czerwone F P S-y?
Tak!
No, ja zaraz kończę, bo będę musiał to wyrenderować i wtedy będziemy mogli dopiero kolejny odcinek zacząć. Bo wtedy, bo wyrenderowany filmik mniej zajmuje.
Dobrze. Magiczne skrzynki.
Panie, tam jest skrzynka.
O, szybko urosło.
Patrz, jaki hardcore. Trzcina bez wody.
No właśnie, to niezłe jest. Ale chyba nie będzie, nie rosłaby.
Wow.
Ja robię most na tą drugą wyspę.
Okej, a ja zrobię nam miecze.
Wow, coś chyba we mnie strzela.
Czemu tu jest cobblestone?
O, spawner znalazłeś? O, szkielet w ciebie strzela.
Chyba spawner. Czekaj, ja idę nam zrobię miecze i możemy iść.
Chodź na klatę! Ja mam grzybka, muszę go odłożyć. Dobra, dawajcie na klatę. Ła, na klatę z ziemniakiem. A ty ty już miecz zrobił, Michał.
<laughs> Dobra, trzy, chcesz miecz?
Na szkieleta! Ty nie umiesz się bić po męsku.
Chcesz miecz?
Ty tylko miecze byś robił. Ha, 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 ha.
Monster spawner.
Wow, na tej małej piramidzie.
Prosiaków! Znalazłem monster spawner prosiaków.
Nie, to chyba tylko tak na serwerze w jednym nie.
Nie, to już naprawili w jeden trzy, to, to jest naprawdę spawner prosiaków. Trzeba to tutaj rozkopać i tam trawkę dać.
Cześć, spawnerze świni.
Kurde, ja mam mało miejsca na dysku, zaraz mi się przerwie nagrywanie.
A więc kończymy.
Za chwileczkę, czekaj. Dobra, my coś zrobimy przez ten czas, kiedy my się...
A ja siedzę sobie przy spawnerze i nie mam jak wyjść, bo nie mam kilofa.
Dobra, a więc my już kończymy. Na razie, hej, cześć!
Pa, pa!